W samochodach napędzanych LPG zazwyczaj montuje się toroidalne zbiorniki gazu zajmujące miejsce koła zapasowego. Dziś zastanowimy się, czy lepiej wozić zapas w bagażniku, czy zastąpić go zestawem naprawczym do opon. Koło zapasowe wybawi nas z każdej opresji związanej z awarią ogumienia czy uszkodzeniem felgi, ale zajmuje cenną przestrzeń bagażową, którą czasem trzeba w pełni wykorzystać. Wtedy można przełożyć je do kabiny i włożyć za fotel kierowcy lub pasażera, ale nie zawsze. Komplet pasażerów i pełny bagażnik sprawiają, że koło staje się koniecznym, ale kłopotliwym balastem. No to może zestaw naprawczy? Jest mały, zmieści się pod siedzeniem albo nawet w schowku, ale nie w każdej sytuacji okaże się wystarczający. Rozprucie boku opony czy uszkodzenie felgi eliminują zestaw naprawczy, który nadaje się właściwie tylko do łatania niewielkich przebić. Ponadto płyn uszczelniający powoduje konieczność dokładnego umycia wnętrza opony podczas naprawy, za co niektóre warsztaty pobierają dodatkową opłatę. Nie powiemy Wam, które rozwiązanie jest najlepsze. Ostatecznej odpowiedzi każdy musi udzielić sobie sam, ale możemy zaproponować kompromis. Koło dojazdowe. Zajmuje mniej miejsca i w razie czego jest równie użyteczne jak pełna zapasówka. Jedynym ograniczeniem jest to, że z dojazdówką trzeba jeździć wolniej, ale to samo dotyczy zestawów naprawczych. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków 60 sekund z LPG oraz do nadsyłania nurtujących Was pytań dotyczących autogazu na adres 60sekund@gazeo.pl.